Siemaneczko, z tej strony manificolol, a to jest poradnik, jak zainstalować OceanBlock, taki sam jak ma Graf na swojej serii. I nie tylko. Co w tym poradniku będzie zawarte? Jak pobrać właśnie launchery, czyli właśnie te, no właśnie do modpacków, jak instalować modpacki, jak wybrać typy świata, na których chcemy grać, jak instalować modpacki na serwer i jak świat zrobić, żeby działał na tym serwerze, jak naprawić błędy dołączania na serwer albo z modpackiem, jak wybrać, nie, przepraszam, jak doinstalowywać mody do tych paczek oraz jak dodawać ilość RAMu, który powoduje Wam na przykład crashe tego modpacka. A więc co potrzebujemy? Na początku możemy zainstalować CurseForge oraz FTB Feed on the Beast, czyli no, aplikację FTB. Więc pobieramy sobie CurseForge'a i tutaj doinstaluje się jeszcze Overwolf, czyli taka aplikacja, którą pokażę Wam w dalszej części odcinka. Następnie pobieramy FTB. To się Wam wszystko pobierze. Ja już tego nie muszę pobierać, dlatego tylko to dajecie na pulpit, klikacie obydwa. Pokażę Wam się okienko, dajecie tak, ja dam nie, bo już mam pobrany. I tak, kiedy macie już te dwa pliki zainstalowane, macie takie aplikacje FTB App i CurseForge. Teraz wchodzimy w właśnie wspomnianego, pobranego już Overwolfa. Pokażę Wam się właśnie taka aplikacja po lewej stronie ekranu. I to jest taka aplikacja, która Wam pokazuje inne launchery do modpacków, nie? Ja sobie właśnie kliknę FTB App, dlatego iż tam jest właśnie OceanBlock. I kiedy mamy już otwartego FTB no, appa, szukacie sobie w tym oto okienku właśnie OceanBlock. Jeżeli Wam nie znajdzie szybciej, musimy troszkę poczekać. Przepraszam. Tutaj zrobiłem pełną gafę. I tak, kiedy znaleźliśmy już właśnie ten OceanBlock, klikamy tutaj ten właśnie to okienko z pobieraniem, czyli get. I teraz musicie czekać, aż się pobierze. I kiedy już się to pobierze, macie w listę waszych modyfikacji właśnie pobranego Ocean Blocka. Klikamy w niego i klikamy sobie Play. Wtedy wam się otworzy właśnie launcher Minecrafta. Musicie troszkę poczekać, aż wam się załaduje. I tak, już macie wybrany właśnie profil z FTB OceanBlock. Klikacie graj. Musicie tutaj troszkę poczekać, aż wam się po prostu pobierze tam co trzeba. Ja oczywiście już to pobierałem wcześniej, więc mi się to już szybciej załadowało. Mamy właśnie załadowaną paczkę OceanBlock. Wchodzimy sobie oczywiście w single player i wybieramy sobie jakąkolwiek chcemy mapę. My weźmiemy mapę The Island, jaką ma Graf. Wy możecie sobie wziąć inne wyspy, na przykład Cottage albo The Skyblock, albo inne wyspy, które były stworzone, na przykład Piekło albo End lub Community, czyli łatwy starter i Globe, czyli no globus, czy jakoś inaczej to się mówi. My wybierzemy taką samą, jak ma Graf na swojej serii. Bierzemy Create. Tutaj sobie zmieniamy to, co trzeba. Nie będę zmieniał. Możecie sobie tam napisać na przykład Oceanblock. I tak, ustawiacie sobie difficulty takie same, normalnie, wszystko ładnie i tworzymy nowy świat. Poczekamy sobie chwilę. I mamy właśnie stworzoną wyspę. Tutaj sobie ustawiacie, co chcecie. Ja sobie tak na razie ustawię wszystkie controlsy. O, i mamy stworzoną wyspę tak samo jak ma Graf. No i to by było na tyle. Teraz przejdziemy do poradnika, jak zainstalować taką paczkę właśnie na serwer. Żeby załadować tą paczkę na serwer, musimy właśnie otworzyć FTB App. Klikamy na OceanBlock. Następnie klikamy Settings. Otwieramy folder. I to wszystko będzie Wam potrzebne na serwer. Ja używam serwera Titan Axe, na którym mam swoją paczkę modyfikacji. I tak, żeby załadować to na serwer, musicie pobrać WinSCB, którego macie właśnie w tym podanym miejscu. Jest również w opisie filmu. Pobieracie go Poczekacie, aż wam się pobierze, później znowu go przenosicie na pulpit, klikacie dwa razy, no i powinno się wam automatycznie zainstalować. Jest właśnie w tym miejscu właśnie ta aplikacja i tutaj macie swój całe okno. I tak, musicie to zmienić na 21, czyli to jest właśnie numer portu. Dostęp do FTP w na przykład hostingu Titanax jest właśnie dostępny w tym miejscu. Czyli ja muszę to włączyć, pokażę wam, jak już wpiszę wszystko tutaj w te pola i klikacie w logowanie, więc za chwilę się widzimy, jak to zrobię. Kiedy już mamy właśnie odpalonego wszystkie pliki serwera, tutaj macie właśnie wszystkie pliki serwera. Powinny wam pokazać się niektóre z plików konfiguracyjnych serwera albo po prostu pliki serwera. Ja tutaj mam już wgranego całego modpacka, więc wy musicie wgrać właśnie wszystkie te pliki na wasz serwer, czyli po prostu kopiujecie i przenosicie. Ja tego oczywiście już nie zrobię, ponieważ już mam swoje pliki na serwerze. Następnie, kiedy już macie załadowane wszystkie pliki, musicie zmienić właśnie waszą Javę serwera, bo wy w trakcie tego macie na przykład Javę inną, więc musicie zmienić ustawienia serwera. My używamy wersji 1.16.5, więc używacie Javy albo 16, albo 17. Na wersję 1.12, jeśli ktoś używa modpacka, no to musicie ustawić właśnie tą wersję Javy 8. No i wtedy zapisujecie ustawienia i uruchamiacie serwer. Wtedy wszystkie pliki, jakie wam się tu pokażą, będą w tym miejscu właśnie. Wtedy tam dopisujecie wasze IP serwera i w ogóle. I to wszystko. Stworzenie świata jest bardzo proste, ponieważ musicie wejść w konfigurację. Musicie sobie tutaj ustawić, co chcecie. Opcję generatora ustawiacie w tym miejscu. Ja mam właśnie Biomes Op, dlatego że to jest generator mój. W Ocean Blocku jest to inny generator. Teraz pokażę Wam, jak doinstalowywać mody dodatkowo na waszą paczkę modów. Czyli w obydwu przypadkach jest to właśnie to samo. Czyli wchodzicie na przykład w waszego FTBK.
Szukacie wasz OceanBlock, klikacie znowu Settings, Open Folder i teraz tak, jeżeli macie wszystkie foldery, klikacie folder Mods i tutaj właśnie doklejacie wasze wybrane dodatkowe mody z internetu, które wam działają. Pamiętajcie również, że nie wszystkie mody zadziałają pojedynczo. Niektóre potrzebują na przykład innych modów, żeby mogły zadziałać. Więc to takim skrócie można powiedzieć. Następnym krokiem jest crashe. Jeżeli wam modpack crashuje, to może być wina czasami waszego ustawienia RAM. Na przykład jeśli właśnie w tym FTB App możecie sobie wejść oczywiście do waszego OceanBlocka, znowu Settings i tutaj musicie ustawić sobie, jakie parametry RAMu chcecie. Wy możecie sobie ustawić nawet 9 GB, jeśli ktoś może mieć. Jeżeli ktoś ma przypisane 8 albo nawet 7, to też wam wtedy zadziała. I w to automatycznie wam się to zapisuje. Możecie wejść, znowu play. No i to jest wszystko z tego. Jeżeli gracie na przykład na innym modpacku, typu jeśli ja gram na Enigmatica, to aby zmienić wersję Forge'a, którą może być przyczyną na przykład dołączenia na serwery właśnie z tymi modpackami, klikacie wtedy w te trzy kropeczki, Profile Option. Tak samo mam ustawione, wy tu będziecie mieć zaznaczony Use System Memory Settings, to możecie odznaczyć i znowu zmienić sobie RAM. Forge, którego na przykład używa serwer, możecie mieć innego, nawet wyższy. Kiedy będziecie mieć na przykład mniejszy niż podany, to zwiększcie sobie przynajmniej o jedną wersję Forge'a, wtedy wam zadziała. A jeżeli wam nie działa, to piszcie w komentarzu, ja wam to wyjaśnię, jako to ma działać do porządku. No i to by było na tyle z tego poradnika. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli coś nie było zrozumiałe, możecie napisać w komentarzu. No i to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i tyle. Trzymajcie się, na razie, no i cześć.